Witam. Znajdujemy się w sali teatralnej Domu Katolickiego przy parafii w Płazie. Przygotujemy, przygotowujemy dzisiaj spotkanie opłatkowe z Koła Gospodyń Wiejskich w Płazie. Kilka naszych pań zebrało się właśnie już od dwóch lat, dołączyło do starszej części koła i właśnie dzisiaj przygotowałyśmy takie spotkanie opłatkowe dla lokalnej społeczności, lokalnych działaczy zaangażowanych w naszą społeczność, pomagający nam tutaj, żeby nasza miejscowość rozkwitała. Przygotowaliśmy smakowite danie, trochę ciast, będzie kawa, ciasto i
Pyszne kapuśniaczki, dobry czerwony barszczyk,
tak. I mam nadzieję, że będzie to towarzyszyło, będzie to fajne spotkanie dla, dla naszej lokalnej społeczności, okazja do rozmów, do wymiany doświadczeń, tak, tak.
wymiany doświadczeń.
Tutaj mamy naszą kronikę, którą prowadzimy od dwóch lat. Wypełniła się już troszeczkę. Mamy już ponad sześćdziesiąt stron zapisanych.
Dokumentujemy tutaj wszystkie wydarzenia, w których nasze koło uczestniczy.
Tak.
Mamy też na swoim koncie sukcesy. Zdobyłyśmy pierwsze miejsce w konkursie na tradycyjny mazurek w skansenie.
Tu jest właśnie nasze osiągnięcie w skansenie. Zdobyliśmy nagrody publiczności za...
W konkursie przy chłopskim stole teraz właśnie we wrześniu w skansenie. Nasza potrawa najbardziej no, gościom smakowała.
Była to tradycyjna taka kapusta z grochem, tak. I tutaj troszeczkę naszych zdjęć.
Prowadzimy też warsztaty dla dzieci.
Tu jest właśnie z tego chłopskiego jadła. Przygotowaliśmy też dla, poczęstunek dla delegacji francuskiej.
Poczęstunek dla
Też odbyły się warsztaty. Starsza część koła, tutaj panie poprowadziły te warsztaty.
Zapraszamy i żeby, żeby różnych środowisk wiejskich, które tworzą naszą lokalną społeczność. Dziś w tym wyjątkowym gronie mamy niepowtarzalną okazję do wymiany doświadczeń, pomysłów i inspiracji. Nasze koło gospodyń jest nie tylko miejscem, gdy, gdzie spotykamy się, by realizować różnorodne pomysły, ale również przestrzenią, w której możemy wspierać się nawzajem i budować trwałe relacje. Kobiety wiejskie odgrywają kluczową rolę w naszych społecznościach. To właśnie my często jesteśmy sercem rodzin, opiekunkami tradycji, ale również liderkami zmian.
Powiatu Chrzanowskiego i swoim oraz całego zarządu. Chciałam Państwu życzyć na ten nowy rok wszystkiego najlepszego, samych radości i żeby Wam się wszystkie marzenia spełniały do siego roku.
Dziękujemy bardzo serdecznie.
Aha, postawić po prostu.